Lenovo ThinkPad L512 to klasyczny laptop biznesowy. Nie zachwyca urodą, za to jest funkcjonalny i mocny. Kanciasta obudowa z czytnikiem linii papilarnych i dwoma wskaźnikami AccuPoint i Touchpad to znaki rozpoznawcze laptopów z serii ThinkPad. Lenovo ThinkPad L512 wyposażony jest w dużą klawiaturę z charakterystycznymi dużymi klawiszami, która nie wypełnia całej wolnej przestrzeni. Tuż obok niej znajdują się dodatkowe przyciski i szerokie diody. Laptop, jak większość ThinkPadów, oferuje dwa wspomniane wskaźniki, Touchpad i AccuPoint. Lenovo ThinkPad L512 to laptop do pracy, a do tego potrzebny jest szybki procesor. Karta graficzna już nie ma takiego znaczenia. Jako że doskonale nadają się do tego procesory z wbudowanym układem graficznym, w tym laptopie wykorzystano procesor Intela Core i3 i zintegrowany w nim układ graficzny Intela. Procesor wspomagany jest 3 GB pamięci RAM. Całość tworzy konfigurację o dobrym współczynniku ceny do wydajności. L512 nie zaskakuje niczym nowym. Ot kolejny ThinkPad, tyle że w ekonomicznej wersji dla osób szukających tańszych rozwiązań. Urządzenie Lenovo to jeden z najtańszych laptopów z tej rodziny i chociaż na pierwszy rzut oka nie różni się niczym od swoich poprzedników, to przy bliższych oględzinach widać, że zaoszczędzono głównie na materiałach, z których jest wykonany. Lenovo ThinkPad L512 pozbawiony jest charakterystycznego gumowanego wykończenia na rzecz plastiku. Także mocne metalowe zawiasy zastąpiono plastikowymi. Producent chwali się, że do produkcji jego laptopa wykorzystano tworzywo pochodzące z recyklingu. Obudowa laptopa jest przez to matowa, jednak ma tendencję do szybkiego brudzenia się, bo zostają na niej ślady po dłoniach w postaci tłustych plam. Pokrywa chroniąca ekran dobrze spełnia swoje zadanie, bo nawet jej mocne dociśnięcie nie powoduje wypaczenia ekranu. Całość tworzy kanciastą, ale sztywną konstrukcję. Obudowa wyposażona jest w sporą ilość klapek. Wszystkie są dobrze spasowane, a duże gumowe stopki zapobiegają ślizganiu się laptopa po blacie biurka, gdy na nim pracujemy. Lenovo ThinkPad L512 jest kanciasty, wizualnie mało atrakcyjny, za to dobrze wyposażony i wykonany. Przyzwyczajeni do tego, że ThinkPady są drogie, jesteśmy mile zaskoczeni i tak przystępną ceną tej konfiguracji. Oczywiście producent musiał iść na kompromisy, są gorszej jakości materiały i uboższy BIOS. Zastosowany procesor również należy do podstawowej serii bez technologii Turbo Boost, którą znajdziemy w jednostkach Core i5 i Core i7. Oczywiście za te pieniądze możemy kupić wydajniejsze laptopy, ale z pewnością nie będą to ThinkPady. Według nas warto wydać więcej pieniędzy na solidny produkt, za którym stoi sprawdzona firma z dużym doświadczeniem.